Siema, MikoLiks. W już, w już, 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 już dwunastym filmie z Mikolajkowych Przygód, a jednocześnie dwieście czterdziestym szóstym. Jeżeli będziemy zaliczać to jeszcze do starej serii, serii, no. <clears throat> No i jak widzicie, z farmy prochu nazbierałem sobie gunpowdera i z trzciną cukrową sobie skraftowałem fajerwerek całkiem sporo. No i będziemy sobie latać po endzie w tym filmie. <clears throat> Ale nie tylko, ponieważ pokażę wam projekty i jeszcze zrobimy coś specjalnego. Okej, mamy tutaj portal do endu. Żeby mi elytra nie padła, to jest też problem. Mam nową elytrę. O, jak widzicie. Też z poprzedniego odcinka, co sobie zwiedzaliśmy po raz pierwszy. <clears throat> No i tak. Tak, no i tak. No nie widzę tutaj miasta w ogóle żadnego. Żadnego tutaj nie ma. O, jest. Ale niestety małe. Ty, jak się wyspy nałożyły dziwnie na siebie. Tego jeszcze nie było. Dobra, szalkery chociaż są. Aż mi się przypomniał odcinek sto trzydziesty piąty ze starej serii. End City małe, lecz bogate. <clears throat> No nie ma miasta, ale są. Jest mnóstwo latających wysep kresu. Zaraz sobie zobaczymy. No i tak jak w sumie z tym netherem, z netherowymi odcinkami, tak z endowymi. Jak coś znajdę, to dam znać. Ale uwaga, jeszcze tak sobie przelecę. Tak na pierwszy raz powiedzmy, czy coś znajdę. Na horyzoncie. Uwaga. No niestety nie widać. Troszkę się <clears throat> będę przemieszczał perłami, żeby nie marnować też elytry za bardzo. No i tak, no i tak, o nie, Enderman. Enderman, Enderman. Dobra, i lecimy dalej. Coś czuję, że to będzie gdzieś w tamtym miejscu. Coś naprawdę czuję. Czy mam rację? Zobaczymy. Ej, faktycznie miałem rację. Ale chyba niestety to jest karzeł. Karzeł End City, ale widzicie to? Dobra, obejdziemy sobie. No i się tepnął wziął. Panie, idź pan do dupy.
Co to ma być? A, tu jesteś, szkarado. Ku mojemu zdziwieniu dostałem się na górę. He, he. <clears throat> Zaklinajmy sobie elytra na mending zaklęta. I Unbreaking trzy. No nareszcie, jakieś miasto godne mnie. I na sam początek oczywiście lecimy sobie do miasta. O, wystraszyłem się, nie powiem. Mimo iż mam totem nieumierania, to miałem wrażenie, jakby spadał. Mhm, czekaj. Kilof słaby. No szkurde. Robiłem odcinki z tych, z, z bastionów, prawda? Dużo, więc myślałem, że nie będę tego pokazywał już w sumie. Że nie będę pokazywał, <clears throat> jak zdobywam po prostu te runy, bo strzylu runy, odłamki runy, jak to woli to nazywać. Tak, takie mam skojarzenia, nie? Z tym nowym przedmiotem. A to się szablon kowalski nazywa, ale wiecie. Nazwa jest długa, elytra hop. Super. O! Słabe, słabe. Bardzo słabe. Jest! Mamy! Mamy ten wzór na zbroję. Nice. A cztery ciernie. Dobra, spadamy. Szalker. Czy zrobimy farmę szalkerów? Tego nie wiem. Tego nie wiem, nie powiem, bo nie wiem. A, wydawało mi się, że skrzyd... A masz? Ty też masz w kićkę? <clears throat> Jak ja to mówię. Kilof słaby, ale jeszcze nie pozaklinany na enchanty. Wiado- wiadomo. Skubańce, skubańce. O. Ale gówniane zawartości. O nie. Proszę Państwa, lecimy dalej. Lecimy dalej. Kolejny karzeł. Kolejny karzeł. Kolejny End City. No taki średni, dobrze, że statek.
I kolejne się trafiło. <clears throat> Także no. Witajcie z powrotem w kolejnym mieście, ponieważ są tutaj dwa miasta, jak widzicie, co jest bardzo fajną rzeczą. Co jest bardzo świetną rzeczą. Hop. No i główeczka moja. O, prawie spadł. Widzieliście to? I z miecza. Ma być świnie. Się nie będę w takie rzeczy bawił. No. Wchodź tu. Weź to wywal. Się zaraz przekonamy. <clears throat> Super. O. O. No. Dobra.
No.
Przepraszam za pierwszą niską jakość materiału. <clears throat> No ale to nie moja wina, że tak się dzieje. I widzicie, mówiłem, że rozwinę projekt starożytnego Egiptu. Mamy, jak widzicie, Sfinksa, który się rzuca od razu w oczy i skończoną piramidę, a oprócz tego pyk, proszę bardzo, taka zagroda, wypożyczalnia, powiedzmy, wielbłądów. No jak widzicie, garneczki rozrzucone, to się też bardzo, takie wazy w świątyniach też się kojarzy z Egiptem. I to zajęło, no, multum czasu, nie powiem. Jeszcze te ładne tutaj łapy pełne detalu, pełne detali. Może tak to ujmę. I zobaczcie od tej strony, jest też w ogóle dwieście czterdziesty szósty film, jeżeli zaliczamy to do starej serii. No, takie łapy, tutaj teren, ten, ten. No ten, ten, no. O. Ten taki grzbiet z tymi łapami i śliczna według mnie głowa, z którą się męczyłem, bo dużo razy mi nie wychodziła. No ale no myślę, że Sfinks jest w miarę okej. Przy okazji dokończyłem tą ogromną piramidę, co kosztowało bardzo dużo i jeszcze więcej piaskowca <clears throat> gładkiego.
I oprócz tego porobiłem takie tutaj detale w postaci takich mniejszych sfinksów z takimi, wiecie, giga pochodniami, ja nie wiem jak to nazwać, no wiecie, palące się ogniska tu są. I takie tutaj wejście, a to proszę bardzo jest wykorzystane z garneczków. I takie powiedzmy hieroglify, więc genialny pomysł, może trzeba się naszukać tych ceramik, ale genialny pomysł, żeby zrobić taką ścianę pełną hieroglifów z tego, o, taki labirynt. No a w środku jeszcze nic nie ma, ale tutaj będzie. Ja wam mogę to udowodnić, jak to się robi. O, i powstaje nam taka, proszę bardzo, ściana. No i ocencie te mini sfinksy. Śfinksy. I ta ściana z hieroglifów jako garnki będzie chyba w tamtej dużej piramidzie. I zrobię tam chyba wielki magazyn, a tutaj? Ja się tutaj odwlekałem, bo wiem, że na pewno będzie magazyn w którejś piramidzie. I tutaj, jak widzicie, może nie całościowo, ale tutaj zacząłem robić troszeczkę wnętrza. O, takie jakieś wzorki. I mamy taką ścianę, wiecie, no. No te, te, te papirusy rozkładali i uwaga! Nie wiem, jak to możliwe, ale zrespiły mi się dwa zombie jokeje. Zombie, który jeździ na zombie, czajcie? No, i tam wam dałem na początku materiału, ten jeszcze wieśniakowy, który miał no, tego zombie. Palmy się też porobi, ale póki co ocencie całość. Jeżeli chodzi o podłogę, to tutaj mozaika bambusowa. To są biblioteczki, te automatyczne. Półki na książki, o, półki na książki. No i oczywiście bloki ceglanych, wysuszonych, błotnych cegiełek. Także myślę, że no w miarę, w miarę spoko. No i dookoła świątyni sobie tak tego grobowca porozstawiamy, a przy okazji z tyłu, jak widzicie, to się prezentuje. Szczerze, chyba nawet jeszcze lepiej trochę. Ten sfinks jest genialny według mnie. No wow, jestem zadowolony z siebie, jako takie pierwsze duże projekty. <clears throat> No i tutaj w Sfinksie, Śfinksie, no. Coś będzie, że taki, nie wiem, podziemny korytarz z tych piramid tutaj do wnętrza Sfinksa i normalnie się tutaj dostać nie możemy. Ale coś takiego tutaj, powiedzmy, będzie. No. Także koncepcja spoko i tam w ogóle mamy rzeczkę. Od razu to wykorzystałem, kurde, wioska pustynna jeszcze z tą wieżą, wieżą, wieżą pillagerów. No to musi być jakiś projekt egipski, nie? No musi, jeden dwadzieścia. I jeszcze powstaną projekty japońskie, tak jak zapowiedziałem w dziewiątym odcinku z serii. Tutaj jakaś oaza, jakaś rzeka płynie, palmy się porobi, normalnie, rozumiesz? No.
Ale najpierw w końcu nadszedł czas. No nie, nie wyszło. W końcu nadszedł czas na walkę życia. <clears throat> Już w przygotowanym wcześniej przejściu i Witherku. Wither jest trudniejszy. Na wersji Bedrock. Szykuj się na nalanie. <clears throat> Na razie z łuku. Poczekamy, aż on się zniży. Skubaniec. Kurde! Nieudana próba. Nieudana próba. Weź to. Mi się automatycznie wciska kucanie. Ja nie mogę. A Vision się skończyło. Ale to nic. Jest na moim poziomie. Na, mo- <laughs> na moim poziomie. O! Skubańce. Zapomniałem, że one się... Siła. Już po nim. Koksa se wziąłem. Gdzie się schował? Już po tobie. Ty gnoju jeden. Oż ty. Bracie. Już nie masz ze mną, ze mną, kurde, żadnych szans. Jest. Z głowy. No giń. Dziadu jeden. Jak zwykle. <clears throat> No i przy, przy okazji tutaj kopalnia jest opuszczona. W kolejnych odcinkach jeszcze sobie zawalczymy z Witherem, wybierzemy się na wielką wyprawę i dokończymy projekty starożytnego Egiptu. Dobra, no. Tyle. Żadnych niestety diamentów mi nie odkrył dziad. Dobra, po akcji, po wrażeniach, trzymajcie się, miłego dnia wszystkim, cześć!